W tej części prezentacji przedstawimy proces montażu samozaciskowego uchwytu kablowego na wsporniku. A więc tak, należy założyć uchwyt na wsporniku. Za pomocą śruby M10, która znajduje się w zaczepie części stałej, dokonać stabilizację uchwytu na wsporniku. Śrubę dokręcić kluczem maszynowym siłą jednej ręki do pierwszego oporu. Umieścić kabel w części stałej. Następnie należy złożyć szczękę ruchomą z częścią stałą uchwytu. Zamontowanie szczęki ruchomej do szczęki stałej na kablu o średnicy dobranej do typu uchwytu jest możliwe tylko w jednym kierunku. Szczęki w uchwycie kablowym pracują na zasadzie klina. Technicznie więc nie jest możliwe zamontowanie odwrotnie szczęki uchwytu na kablu. W celu ułatwienia montażu, aby manewrować uchwytem podczas prowadzenia robót w trudnych warunkach w szybie, na szczęce ruchomej umieszczona jest strzałka określająca prawidłowy kierunek współpracy szczęki ruchomej ze szczęką stałą. Naniesiona strzałka na uchwycie lub brak strzałki nie zmienia faktu, że uchwyt na kablu może być zmontowany tylko w jednym położeniu. Następnie należy uderzyć młotkiem w wystający element na szczęce ruchomej. Czynność ta wywoła przesunięcie szczęki ruchomej, zaklinowania kabla w uchwycie oraz wywołanie sprzężenia ciernego pomiędzy uchwytem a kablem. Jest to podstawowy warunek stosowania uchwytu.